Ludzie pływają przez życie jak małe pancerniki. Takie okręty. No właściwie to mogą być i ssaki. Czemu nie? W tej mojej wybitnej metaforze <laughs> chodzi o to, że zawsze trzeba być przygotowanym do obrony. Niekoniecznie tej obrony używać, ale takie całkowite opuszczenie broni i wpuszczenie kogoś na pokład jest wyjątkiem. No i oczywiście można ten temat rozwijać w wielu kontekstach. Pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to relacje międzyludzkie. Zwłaszcza związki. No ale nie tylko. No bo związki są najprostsze, bo są i najpopularniejsze. Dlatego dzisiaj nie będę im poświęcał yy, szczególnej uwagi. Nie bez znaczenia jest tu też okoliczność. <laughs> Boże, to zabrzmiało jak sformułowanie z pisma procesowego. Że, że nie mam w tym temacie jakiejkolwiek mierzalnej wiedzy poza skromną empiryczną. A zawsze wychodziłem z założenia, że jak się na czymś nie znam, to się nie wymądrzam. Choć z drugiej strony, gdyby wszyscy wychodzili z tego założenia, w tym zwłaszcza ludzie nieprzesadnie pewni siebie, to świat straciłby połowę z osiągnięć sztuki czy kultury, więc na wstępie chyba odniosę się do przyjaźni, a później, później porozmawiamy o twórczości. Zabrzmiało poważnie. Z przyjaźniami to jest tak, że każdy właściwie ich pragnie, a mimo to jakoś tak cholernie trudno je zawrzeć. Zawsze wydawało mi się, że to jest kwestia średniopółkowej otwartości Polaków. No zdecydowanie nie jesteśmy jak południowcy. Nie jesteśmy też jak Amerykanie. Trudno jest w Polsce naturalnie i bez skrępowania rozmawiać z kimś w pociągu albo zagadnąć kogoś w sklepie. Okoliczność tutaj to słowo klucz. Ale co w takim przypadku mają powiedzieć Szwedzi? Albo, nie wiem, Skandynawowie w ogóle. Zresztą, small talk a wstęp do przyjaźni to są w ogóle dwie różne rzeczy. Przyjaźń, jeśli nie zrodzi się za dziecka, no to rodzi się w bólach. I to, że dorosły ma metr osiemdziesiąt, dla tego bólu nie ma znaczenia, Boże. <laughs> Zajmuje to straszliwie długo, żeby poznać drugą osobę na tyle dobrze, żeby czuć się z nią swobodnie. No a kto właściwie ma tyle czasu? Nikt. No chyba, że, chyba, że ktoś albo coś cię zmusi. Bo w pracy trzeba siedzieć nad czymś miesiącami. W szkole, w wojsku albo w domu dla seniorów. Innych możliwości nie widzę. Zastanówmy się. Ile, ile okoliczności musi się złożyć, żeby przyjaźń z prawdziwego zdarzenia zawrzeć? Nie mówię tu o znajomościach z uczelni, co to idziesz z tymi znajomymi na piwo po zajęciach, o których zapomnisz, jak tylko dostaniesz dyplom.
I nie mówię, że się nie da zawrzeć wartościowych znajomości na studiach, ale smutna prawda jest taka, że najczęściej te relacje nie są głębokie. Muszą być właściwi ludzie i tu wskazać można i na wiek, i płeć, i wykształcenie, poglądy i przeszłość, właściwe miejsce i właściwy czas. I te właściwe to nie znaczy podobne. Właściwe to znaczy właściwe. I nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. I starać się nie można za bardzo, ale za mało też nie. Strasznie to jest trudne. Nie zauważa się nawet momentu, w którym się jakaś relacja staje się przyjaźnią. To działa trochę jak łysienie u mężczyzn. Nie budzisz się nagle rano z głową mnicha, tylko tak powoli sobie rośnie to czoło, no. I czasem na zdjęciach trochę zauważasz, że coś tam się dzieje, a potem przed lustrem mówisz, eh. No i dopiero jak sobie robisz ten years challenge na Instagramie, no to wtedy się wszystko ujawnia. I w ten właśnie sposób wpuściłem was na pokład mojego pancernika. Drogie włosy, nie bądźcie podstawą tej metafory, no. Zostańcie na głowie. Apeluję. I oprócz pokonania bariery własnego pancernika trzeba jeszcze się dostać na pokład innego. Ta bariera działa w dwie strony. To znaczy, że nie chroni tylko przed rzeczami z zewnątrz, ale też nie pozwala wyjść. Z tym wiąże się coś strasznego, czego każdy na pewno wielokrotnie doświadcza. To jest żal, że nie znamy drugiej osoby i że nigdy z nią nie pogadamy, a ona przecież może być taka super. Ale jak w ogóle z nią pogadać? Boże, to jest kompletnie bez sensu. Myślę sobie, że, że niektórzy właściwie mm, to nie mają tego problemu. Nie chcę zabrzmieć tu jakoś tak quirky i być męską alternatywką. <laughs> Bo nie, odkąd, odkąd to słowo zostało młodzieżowym słowem roku i wiedziałem je już we wszystkich reklamach razem z um, Eluwina i Jesieniara, to za każdym razem przeżywa mnie straszny cringe. Yy, Przeszywa mnie straszny cringe, gdy uży, używam tego słowa, więc um, to jest oficjalnie ostatni raz i nigdy więcej. Gorzej co się stanie, jak kiedyś to ten, ten coroczny plebiscyt wygra słowo cringe. W każdym razie po prostu i zwyczajnie w społeczeństwie nastawionym na efektywność strasznym marnowaniem zasobów wydaje mi się ten, to, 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 to bycie pancernikiem, to zamykanie się. Wydaje mi się, że osoby z rozwiniętą empatią i taką inteligencją społeczną dużo częściej cierpią na tę przypadłość a, i, i jakby mają z tym problem, bo, bo oni zbyt dokładnie analizują swoje działania, co jednak jakoś tak zupełnie nielogicznie nie przekłada się na wysnuwanie z tego właściwych wniosków i mądrość życiową. Ja na przykład, zabrzmi to strasznie, chciałbym umieć tak trochę manipulować ludźmi. Żeby, żeby czasem robili to, co ja chcę, No i w ogóle jakoś tak umieć lepiej wpływać na ludzi, na, na panią w urzędzie. Wydaje mi się, że bardzo dobrze, dobrze potrafię odczytywać emocje innych ludzi, ale na tym koniec. Mnie to jest właściwie zupełnie nieprzydatna umiejętność, bo mając wiedzę na temat cudzych emocji, nie umiem z niej należycie korzystać i, i przekuć jej na swoje zachowania. Także właściwie nie wiem, jak postąpić w danej sytuacji. I teraz pytanie, może tak naprawdę tylko mi się wydaje, że ja niewłaściwie się zachowuję i jestem taki niezręczny i awkward. Ach, kiedyś był taki serial na M T V. E, w każdym razie może to jest, może to jest projekcja moich uczuć i tak naprawdę wydaje mi się, że odczuwam je z zewnątrz, podczas gdy tak naprawdę to tylko mój szalejący mózg. W tej sytuacji lubię sobie myśleć, że inni ludzie przywiązują do mnie dokładnie taką wagę, jaką ja przywiązuję do nich. Zazwyczaj jest to pocieszające. I w tym kontekście bardzo niepłynnie chciałbym przejść do drugiej części dzisiejszego odcinka. Wynurzenia są trochę takim strumieniem świadomości. Nie chcę tego jakoś okrutnie moderować i dzielić na najwięcej epizodów, jak się da. Jak mam coś ciekawego, to mówię, nawet jeśli jeden temat mógłby się jeszcze niewystarczająco rozwinąć. Może, może będzie okazja do tego wrócić, tak jak w życiu. W każdym razie nasz pancernik może też pokazywać tę swoją zbroję również przy twórczości. I teraz stracę na pewno mnóstwo relatability. Nie wiem, czy tak się mówi to słowo, Jesus. Nie każdy zajmuje się szeroko pojętym tworzeniem i pracą kreatywną, która nie może być w sposób wymierny oceniona jako jednoznacznie dobra albo zła. No bo jak wykonujemy obliczenia i są one prawidłowe, to jak przyjdzie nam ktoś z ulicy i powie, no ale chujnia, no to, to my wiemy, że to jest dobrze i on się nie zna po prostu. Ale jak już chcemy na przykład zostać filmowcem, no, no to klops. Film generalnie uważam za najtrudniejszą dziedzinę sztuki. Więc jak ktoś jest nią zafascynowany, to szczerze życzę powodzenia. Tak czy inaczej, żeby zrobić cokolwiek i to potem komuś pokazać i poddać ocenie, to trzeba mieć odwagę. Ja takiej nie mam, od razu mówię. W swoim dwudziestotrzyletnim życiu nigdy nie miałem odwagi pokazywać znajomym i bliskim mi osobom rzeczy, które na przykład napisałem. Bo obcy ludzie mogą do woli anonimowo sobie czytać i oglądać i to jest dla mnie w porządku, ale jak ktoś jest mi bliski i mnie zna i nagle widzi ten oto owoc mojej kreatywnej pracy, który siłą rzeczy jest bezpośrednio związany z moim życiem, to jest strasznie trudne. Nikt z moich bliskich i dalekich znajomych prócz mojej dziewczyny nie wie o tym konkretnie podcaście. No bo jakbym powiedział, to zaraz by było googlowanie i słuchanie przy mnie.
Piekło. Nigdy sobie tego dobrowolnie nie zafunduję. Chyba że ktoś mnie wystalkuje. Kiedyś im pewnie powiem, ale to jest mm, odłożone na świętego nigdy. Jest to nowo nauczony w ogóle zwrot przeze mnie, który planuję teraz y, nadużywać, bo bardzo mi się podoba. Jest taki retro. Tylko y, dlaczego tak się w ogóle dzieje do cholery? Dlaczego jedni wrzucają bez cienia skrępowania na Instagram zdjęcie swojego dupska, a inni mają problem wrzucić tam ładne zdjęcie wieżowca na przykład? Poboczne pytanie, dlaczego posty w social mediach już po dwóch latach potrafią być takie cringe'owe? Tak same z siebie. Czy to w ciągu tych dwóch lat my tak się zmieniamy? Czy to świat się tak zmienia? Chyba jedno i drugie. I dlaczego na pe- po pewnym czasie mm, to potrafi znowu wywołać pewną nostalgię, a potem już być normalne i nawet za tym tęsknimy? Tak jak za latami dziewięćdziesiątymi, podczas gdy wczesne dwa tysiące to, to póki co tylko nostalgia, a późne dwa tysiące i wczesne dwa tysiące dziesięć to jak buty emu, no bez urazy. I takie cienkie szaliki z frędzlami, co chyba się nazywa afaratka. Boże, jakie to było modne w pewnym czasie. <laughs> O nie! Wpisałem, wpisałem na szybko w Google hasło arafatka. No i faktycznie chodziło mi o arafatkę. Nawet jest taki demotywator. Um, um, arafatka. Nosi ją co druga osoba w twojej szkole, a jak ją zapytasz, co ona symbolizuje, to odpowie ci, że nie wie. No. Demotywator jest z dwa tysiące dziesiątego roku, więc um, świetnie potwierdza, że arafatki były modne. No tak jak te arafatki, te późne dwa tysiące i wczesne dwa tysiące dziesięć są mocno już nie na miejscu, ale pewnie kiedyś znowu będą. Myślę, yy, myślę, że dużo tracimy z powodu pływania na tych naszych pancernikach. Tracimy świetne wiersze w zamkniętych na amen szufladach i kreatywne umysły zmęczone brakiem akceptacji lub niemożnością ich właściwego przekucia w coś istniejącego. Smutne to jest i straszne. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak często opinię publiczną zajmuje głupota i jak głupi ludzie z tej głupoty sobie nie zdający sprawy często w tych mediach istnieją. Tracimy też mnóstwo świetnych relacji, które mogłyby uprzyjemnić nam życie na tym smutnym świecie. Nauczyć nas zupełnie nowego spojrzenia na świat. Nie chcę tu zabrzmieć jak boomer. Nie chcę, żeby ludzie zostawili telefony i zaczęli do siebie mówić. Nie. Ja na przykład często nie chcę, żeby do mnie mówić. Ta wada jest nie do przezwyciężenia, bo Bo nie pomoże tu rozmowa w pociągu. Chyba. Wszyscy pozostaniemy pancernikami. Wpisałem po raz kolejny w Google, czy istnieje aplikacja do szukania przyjaciół. W końcu współcześnie właśnie w ten sposób należy rozwiązywać problemy. Po pierwsze, tych aplikacji jest dużo, co wbrew pozorom jest niekorzystne, a po drugie, niech za świadectwo posłuży wam opis trzeciego wyniku wyszukiwania w Google. Wina, tak, to chyba ta aplikacja, to nowa aplikacja Oliwii i Jen, w której przesuwając w prawo, bla, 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 tej aplikacji od bycia narzędziem rozpaczliwego szukania przyjaciół. Rozpaczliwego szukania przyjaciół. Do tego służy ta aplikacja, Wina. Życzę, życzę wszystkim w takim razie obniżenia działek, działek tych takich strzelających na pancerniku życia. Patetyczność tego zdania w ogóle jest niezbędna. I życzę wszystkim również, żeby redaktorzy serwisu hero kropka p l z działu Trendy i ludzie o podobnej im mentalności zrozumieli, że skoro randkowanie, a nawet umawianie się na szybki seks jest okej przez internet, przez aplikację, to szukanie przyjaciół nigdy nie powinno nazywać się rozpaczliwym.